No i browarek z rana. Kurde, bela jak śmieta.
O!
Cholera jasna! Co ty?
Ty już nie śpisz?
To ty nie śpisz?
No Kiliu.
Zawsze ja pierwsza wstawałem.
No ja Kiliu już robię.
O, żeś mnie wystraszył, pierunie, ja patrzę, kto mnie drzwi otwiera.
Samego rana. Kiliu z rana jak śmietana.
No ja tak właśnie nagrywam, mówię do widzów, piwo z rana śmietana.
Dzisiaj.
A zobacz, ty, baniaku łysej.
No.
Zobacz, co ja przygotowałam. Dwie wędziska w plecaku już siedzą.
Ło.
Ruszamy dzisiaj, zobacz, o poranku na ryby.
Ej! No żeż kurna go.
Co?
Zobacz. Woda się wylała tam z wiadra. Weź mopa daj.
Co, ja wylałam?
No ktoś wylał. Ja nie wiem kto.
O, ja nie wylałam. Alkoholiku, ty z rana byś już bimber robił?
Ktoś podpalił, ale ja nie wiem kto.
Alkoholiku, łysy?
A co? No to na wieczór sam raz będzie.
No, ledwo gały otworzy, on już cholera będzie te.
A ty piwo pijesz z samego rana, ty.
O, piwo to mam się odwodnić?
No to nie wypada tak.
Wielkie Michalo. O, piwo, kurde, człowiek wypije i... Słuchajcie, widzowie.
To nie wypada tak z samego rana już browara walić, łoić.
Nigdy tutaj z serii na Mazurach was o to nie prosiłam, ale dziś was poproszę jeszcze raz. Zostawcie taktyczną łapeczkę w górze, jeżeli lubicie, i subskrypcję, jeżeli też lubicie mnie i tego łysego przygódka.
Widzowie nie lubią. A mnie to lubią akurat.
No, akurat. Dobra.
Akurat ja to lubiany.
Słuchaj, co nam się przyda, co my tu mamy? Zbiornik mamy, amunicję mamy. Proszę ja ciebie, co nam się przyda na ryby? Na pewno ta spiralka nam się przyda, bo jak komary nas będą gryzły w dupę.
To co, ryby będziemy łowić?
Ja się będę tak denerwowała. Ta! Tylko najpierw musimy jeszcze robaków poszukać, kurde blade.
Ej, czekaj, dlaczego to jest pół kilo cukru? O shit.
Dobra, bierzem też to. Dobra, tylko tak. Słuchaj, piwko na pewno nam się przyda.
Tam się kurna pomyliłem tam.
Coś! Kurde! Tak, zgrzewka piwa, pryskacz. Ty nie, ja wzięłam całą.
Ja w rękę jeszcze jedno wezmę.
A co tu mamy?
No a to za mało będzie nam.
Rozładujmy to. Co my tu mamy, cholera?
O!
Pykniemy jeszcze po jednym może.
To szybciej, zawody, kto szybciej?
Ej!
To szybciej.
Ty wylewasz za kołnierz!
Nie.
Widzę, między nosem ci leci.
Nie.
Nie kłam.
Skończyłem.
Nie skończyłeś. Prostaku! Nie rozbijaj butelek.
Ty.
O, z tobą na ryby.
Ci dam prostaku, ty.
O właśnie!
Ciebie dobry prostak.
Fajki trzeba wziąć. Czekaj, pyk.
Ja pierwszy.
Mamy ten od komarów, od tego.
Pierwszy odpalę. Bo ty zwykły leszcz jesteś.
Dobra, Dziuśka. Bierz łopatę. Idziemy.
A po co?
Bierz łopatę, mówię.
A po co?
Gitara na ryby może się aż tak nie przyda. Chodź.
A gdzie? No znowu gówno na łopatę łapać.
Idź. Idź, wybieraj gówno, będziemy wsików szukać. A na co ty chcesz złapać ryby?
Wybierasz?
Ta, no.
Trzymaj łopatę, na łopatę się będę srała bezpośrednio. No. I co, trafił się?
Nie.
Ty, dobra, czekaj, kurde, bo mnie aż się w głowie zakręciło.
A jak to się...
Weź teraz ty.
A jak to się potem mieli?
Idź teraz ty. Brukaj. Ja poszukam robaków, ja z tym dobra jestem.
Dobra.
Na razie ciężko.
Dobra. I co, jak idzie?
Czekaj, czekaj, szukam.
Jak idzie? Jak idzie?
Wybieram, wiesz, na kubki takie małe. A, żeś nasrał, cholera, cuchnie to jak... Cholera.
Zaraz zemdleję, zaraz zemdleję, zaraz zemdleję.
Wieprzu ty.
Za chwilkę zemdleję. Za chwilę zemdleję.
Dobra, czekaj, ja szukam robaków.
O.
Chodź tutaj! Kurde, no nie wiem. Coś ty żar, że robaki ci wszystkie pozdychały.
Uff. Co?
Chłopie, ani jednego roboka. Weź, zobacz, trzeba brać łopatę i teraz na bok.
Ale to w rękę to nie będę tego brać.
Szukaj, toż to twoje gówno, czy się brzydzisz?
Nie ma.
No dobra, jeszcze raz.
A to my na spinning nie będziemy łowić?
Bierz na spinning też, na spławik też, szukaj.
Szukam. Nie ma.
Cholera jasna, no coś ty żar. Szukaj.
Szukam. Nie ma.
Ja pierdolę, wsików się wszystkich pozbył.
A to ziemi może...
Szukaj.
A to nie w ziemi?
Nie w gównie, szukaj.
Szukaj w ziemię kop. Nie ma.
Co w ziemi? W ziemi też się da.
No co nie?
Cholera, ja gówno same szukam tylko.
To ci jasne, że się da.
Może w ziemi więcej owsików tej.
Mam robaka z ziemi.
Serio?
No i co, mogę go zjeść? No zjadłem.
Nie zjeść tu ma... Debilu, zgryzłeś mu łeb.
<laughs>
Idź go włóż do plecaka.
No, a to... A, w domu plecak.
O, mam! Mam glizdę!
No to się w ziemi szuka, nie w gównie. Tu moku ty.
<laughs> Zawsze w gównie szukałam. Raz to takiego wielkiego zrazu myślałam, że to wąż.
Ile tych robaków musimy nakopać?
Czekaj, bo on mnie coś do plecaka nie wchodzi.
Jak nie wchodzi?
Dobra, w las. No uciekał mnie normalnie z ręki, wiesz?
Szukam mnie. O, mam!
Dobra, to wiesz co, więcej nie szukamy? Starczy nam.
Starczy?
Weźmiem tylko łopatę, bo nam się może przydać.
No dobra.
Jeszcze tylko tu jedną kubkę przejrzę.
A gdzie na te ryby jedziemy?
No nie wiem, ty byś wolił z łódki łapać, czy na wyspę polecieć?
Ty, z łódki to ciężko będzie. A tu z pomostu u nas?
Tu będziemy mogli se grilla zrobić, nie?
No. Na łódce to będzie ciężko, no te wędki powypadają.
Dobra. Może masz i rację, Dziejuś. Czasem to i ty coś mądrego powiesz. Chodź, idziemy się przygotować.
Ja wiem.
Ja biorę plecak. Dobra, to weź tą gitarę. Chodź tu.
No.
Przynieś krzesełko tutaj dla królowej.
Nie mogę, mam gitarę.
Słuchaj, mówię ci przynieś, to przynieś. Cholera jasna twoja mać. Patrz, jaki klimat. Nie bzdryngol mi, bo cię zdzielę. Słyszysz? Nie bzdryngol! Gitarę utopił.
Ona wodoodporna i nic nie będzie, no. Po co przeżywać?
Dobra, co nam będzie potrzebne?
Po co przeżywać?
Ja zacznę od tego, kurde, bo na ryby to... Przynieś tu niezbędnik rybny.
Już.
Cholera jasna, jeszcze radio przytakał. Dobra, trzeba będzie grilla rozpalić.
Już niosę.
Umiesz ty rozpalać tego grilla?
Umiem.
O, idzie z niezbędnikiem. Ja tu wziąłem...
Mam niezbędnik.
Ja tu też wzięłam, czekaj. Dobra, skrzynka.
A może to skrzynkę, żeby było na czym siedzieć, weźmiemy. Przynętami.
To możesz wziąć, no. A zobacz, czy tam nie mamy.
Ale tu nic nie ma.
Zobacz, czy tam nie mamy jakichś niezbędnych przynęt.
Jest jedna na spinningówka.
To weź, bo to jest na suma.
Blacha. Blacha na suma?
Ta na suma, no. To jest taka specjalna.
W sumie spoko.
Co my tu jeszcze mamy?
To co, do wody ją wrzucić i sum przypłynie?
Nie.
A jak?
Weź to, trzeba rozpalić.
Nie mogę, mam przynętę w ręku.
Spiralkę.
Ej, ej!
Co? Co?
Patrz! Ryba tu się taszkała u mnie. Weź wędkę, daj przynętę założę.
A ja nie wiem, czy my nie mamy założonej.
Nie ma.
To zakładaj.
A jak to się zakładało? Już.
Jest?
No.
Dobra, to na razie odłóżmy. Usiądź na krześle i siedź na razie na dupie, ja ci zaraz tu robaka założę.
Czekaj. Czekaj.
Cholera, jak ty się dobrze Dziejuś prezentujesz tu, wiesz?
Jak to się zarzucało tym?
A co ty, Dziejuśka, robisz?
Ty, robakę zakładam.
Dobra, ja już będę mówiła, tylko wiesz co?
A weź mi pomóż robaka założyć.
To czekaj, odłożę swoją. A gdzie tu masz żyłkę?
Weź. Weź wędkę, podnieś. Dobra, stój.
Jak tu... O!
Masz?
Mam, dobra, połóż wędkę, ja wezmę.
Dobra. O Jezu Chryste!
O! O!
Mam ją! Ja pierdzielę, cię wystraszyłam!
Dobra. Weź się połóż.
Aż podskoczyłam, stary.
Dobra. Na 3, 4 i kto pierwszy?
Ja pierdzielę. I niech mi ktoś powie, że łowienie ryb jest bezpieczne.
Kury. Na 3, 4?
Zawody wędkarskie?
No. Kto szybciej złowi rybę?
Dobra, 3, 4.
3, 4.
O, w pizdu, nie zarzuciłam.
Ej, mi też na pomoście została moja.
Jo! Poleciało w pizdu! Dobra, i teraz ściągamy.
Dobra.
O, okoń ci podpłynął! Okoń! Chłopie, ty mu mordę urwałeś! Jezu Chryste, okoń latający! Zdejmij go, co ty robisz?
Ej!
Debilko łysa! Słyszysz?
Rybę masz, rybę masz!
Urwiesz! Ja mam! O! O, i w pizdu przez ciebie. No, się twoim okoniem zajęłam, łysa banio.
A gdzie okoń?
Masz go na żyłce, tumania. Słyszałeś, jaki odjazd miałam na wędce?
Słyszałem, słyszałem.
No.
A jak tego konia? <laughs> Bo u mnie w wodzie on jest.
I moją rybę gówno strzeliło przez ciebie.
I co z tym okonkiem?
Ty, a może byś spróbował zdjąć go, cholera, z tej wędki?
U mnie on jest w wodzie, nie mogę nic zrobić.
Przez ciebie jaką rybę straciłam.
A weź pomóż mnie. Weź go zdejmij z tej wędki, bo mi zaraz coś szlak trafi. U mnie on w wodzie jest cały czas.
No to czekaj, muszę odłożyć swoją. O! Chodź tu, gdzie latasz z tym okoniem?
On w wodzie!
Tumanie, ty tępy, stój!
On woduje.
Stój, bo mi oko wybijesz nim. No nie machaj nim jak na... Ja napierdoczonej. Patrz! On jest w wodzie?
O.
Twoim zdaniem? Patrz, jak on jeszcze żywy jest. Patrz, jak skacze.
Dawaj go na gryla. Albo do plecaka najpierw.
No, na gryla, na gryla.
Wędkę porwiesz.
Dupę. Uj, uj.
Zdejmij go.
Dobra, kurde. Ja go wsadziłam do plecaka, tumana.
Do plecaka go.
Ty wiesz co? Ja te wszystkie... Ale jaki on jest duży w porównaniu do tego, na przykład maluszka.
A.
Dobra.
Jak coś, to mam wędkę zarzuconą tak na oko po drugiej stronie <laughs> jeziora. Może puszczę ją, co?
Przecież ty jej nawet nie zarzuciłeś. Łysa banio.
To weź. Dobra, weź tą wędkę.
To puść ją. No.
No puszczona jest.
No wzięłam, masz. Dobra, wiesz co zrobimy?
Weź mnie odłóż.
Ja ją odłożyłam, ale weź, z plecaka sobie ją weź.
Dobra, nie chcesz wiedzieć, co z tą wędką się dzieje.
A w plecaku?
Okej, jest.
Dobra, to ja biorę swój spinning w końcu.
Dobra, nie jest okej. Nie jest okej.
Gdzie już? Rozpal grilla.
Nie jest okej. Ja tą wędkę może zostawię tutaj.
No, zostaw ją i rozpal grilla.
Coś to nie wiem, gdzie ona jest. Nie mam pojęcia.
Ho!
Co?
To rozpal mi grilla i podaj mi piwo. Ci zaraz pokażę, jaką ja rybę złowię. To ty
Wędka gumowa. Nie wiem, gdzie ta wędka u mnie ona poleciała w pieruny.
będziesz w szoku, jak zobaczysz, jaką ja rybę zaraz wyciągnę. Ja już...
Ta ryba.
O! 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 Słyszysz ten odjazd?
Ty rybę widziała.
Słyszysz co? Słyszysz?
Słyszę.
Patrz, patrz, patrz!
Jak tu węgla wrzucić?
Człowieku! Sum mi wziął! Mówiłam ci, że ta blacha jest na suma! Patrz, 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 patrz! Uuu, ale idzie pierdzielona! Słyszysz ten dźwięk miód dla uszu? Uuu, pa, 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 pa! Co to jest? Takie gówno!
<laughs> To niezły sum, ja patrzę. Ja patrzę, to niezły sum.
No stary!
Kajcy się?
Ja się nie spodziewałam, że takie gówno może takim impetem, że tak powiem, ciągnąć, wiesz, za linkę.
O, czekaj.
Pierdolę. A czego ty tą mordę łysą wsadzasz do grilla?
Pali się ten grill?
To ci te włosy nigdy nie odrosną, jak ty będziesz się co chwilę przypalał.
Bo dmucham. Nie, dobra, ten węgiel się nie palił mi się ten grill.
Ty, a gdzie jest twoja wędka?
No mówię ci, że wyleciała w kosmos.
A moja?
Ja ci zdjęcie przesłałem nawet, jak ta wędka wyglądała. Pali się ten grill, czy się nie pali?
O, tu jest moja.
Tam do dupy.
Czekaj. Grill jak grill. Ale gdzie jest wędka?
A do tego to ja ci nie powiem.
Tobie dać tu, manie łysy, coś do roboty. Debilko, na chwilę cię zostawiłam, co ty wyprawiasz?
Trzeba trochę popiołu wysypać trzeba z tego grilla.
Słyszysz? Ale kto wysypuje w ten sposób popiół z grilla?
No tak, a jak?
Ja cię już nigdy, nigdzie nie wezmę.
Nie wezmę.
I niech mi ktoś później powie, Janino, czego ty chlasz tyle piwa? Jak ja mam go znieść na trzeźwo? Wędka poszła w pizdu, nikt nie wyjdzie jej brzeg.
Dobra, weź, rozpal tego grilla, proszę cię.
Grilla wysypał w cholera jasna cały węgiel, co żem zakupiła. A teraz jeszcze swoją łysą banię wsadza na rozgrzane węgle i liczy na to, że mu szybciej włosy odrosną.
O, dobra, ten jeden grill, nie rozpalę go, w dupie go mam. W dupie mam to wszystko, tu się wszystko
Zajebiście jeszcze pomoczył radio. No idź do sauny i się zrelaksuj. Łysa banio ty. Cholera jasna. No jeszcze mi się piwo rozbiło, później wyjdę, będę kąpała się i nogę skaleczę. Jak ja mam nie palić papierosów? Czegoś tu! Cholera jasna! Jeden worek żeś węgla zmarnował, drugi żeś przyniósł?
Jak tu się węgiel nie sypie, a może to nożem go trzeba otworzyć, to by nie było głupie ogólnie.
Tu jest pełno węgla, co ty tu chcesz dosypać?
Mhm.
Rozpal to! Całą rozpałkę żeś wylał? Całą rozpałkę żeś...
Cholera jasna, nie. Nie, nie daruję tobie, dziś to ci już pieprzę, nie? Patrzcie, ja wam zaraz pokażę, widzowie, że da się cholera to rozpalić. Da się to rozpalić, tylko jak się ma łysą banię, pustą w ogóle od pomysłów.
Tu trzeba rozpałki dolać.
Rozpałkę będzie dole.
Łyka.
Ty rozumiesz, że to jest węgiel, ty, to nie jest rozpałka, tylko olej silnikowy, ty. Ty żeś wychlał olej silnikowy?
O shit.
No patrzcie, no przed nim chowałam rozpałkę, chowam piwo, chowam papierosy, chowam cholera bimber. No ale nie sądziłam, że się łysa bania dorwie jeszcze do chlania oleju. No na to, że nawet najgłupsza osoba by nie wpadła. Najgłupszy baran. No syzyfowa praca teraz to w ogóle próbować nawet rozpalić chyba. No nie dość, że napieprzył rozpałki oleju, to jeszcze i wody nalał. Cholera jasna. Rozpal, rozpal. Ja prędzej rozpalę jakieś neutralne wrażenia co do tej osoby, jak te ognisko. Cholera jasna, mokry grill. Wytrząchał popiół jeszcze. Nie! W dupie to mam. W dupie już w ogóle mam te ryby. Wszystko już tu mam w dupie w ogóle. Masz se grilluj, cholera jasna, samemu, po tułańcu jeden. W dupie to mam. Sobie grilluj sam, tumanie jeden łysy ty.
<laughs> W okno ci trafiłem.
W dupie cię mam.
<laughs> Stój tu.
Widzowie, ja się z wami żegnam.
Stój tu, pokaż się, pokaż się.
Ja sobie spędzę czas sama. Spieprzaj!
To stój, stój.
Uzależniony ty.
Stój.
Debilizmie jeden.
Daj łyka.
Widzowie, nie namawiajcie na kolejny odcinek mnie z tym tumanem.
Daj łyka.
Nie wytrzymam tego psychicznie. Poszedł won.